No. Wbiłem sobie dzisiaj na YouTube'a z zamysłem, że ja sobie pooglądam też, to może coś nagram. Nie wszystko jeszcze obejrzałem, co miałem do obejrzenia. Ale trafiłem na gościa, który też nagrywa i nawet niedawno zaczął poradniki z Godota. Robi własną grę, plus do tego robi jakieś poradniki. Widzę, że niektóre rzeczy w tych poradnikach przyspiesza, z racji, że widać, że ma jakieś doświadczenie. Przez to on to przyspiesza, albo widać też kilka rzeczy, które nie umiał zrobić. Więc jeszcze mam, więc jeszcze mnie raczej nie wygryzie. Ale wrzuciłem, weszłem na jego Discorda, bo ma, ma dosyć ładnie ogarniętego Discorda. I tam było wrzu- wasze projekty. Więc wrzuciłem kilka moich projektów i spodobało mu się to. To się fajnie gra. Czego tu są liczniczki? I to się powiększa. Więc uznałem, że szybko nagram poradnik, szybko pokażę, jak to coś jest zrobione. Nie pamiętam, czy już to wrzucałem, czy nie. Generalnie to jest, to jest kilka generatorów. Po prostu. Więc co? Więc mamy sobie nasz, nasz świat, w którym nie ma kompletnie nic poza no, graczem na start. I mamy tylko dwa skrypty i trochę rzeczy. Mamy labirynt, który jest y, tilemapem, tilemap layerem dokładnie, bo to są layery, nie tilemapy. Mamy gracza, no, charaktera, to zaraz do tego skryptu mu się tam wejdziemy. Gracz ma swoją kolizję, gracz ma swoją ikonkę, gracz ma przypiętą kamerę, do której mamy przypięty interfejs, który, który tu jest zaznaczony. Interfejs jest Ctrl Z. Czy to jest, to jest podstawowy zasięg kamery, to jest interfejs. Interfejs, ale on się naprawdę przeskalowuje na kamerę, nie wiem, jak to działa, jakoś działa. To jest e, główny hbox container, tu jest jeden labelek, drugi. One mają tam poustawione, żeby właśnie przy rogach e, wyświetlały. No i tu gdzieś jest, jest jeszcze wsadzony timer do timera, bo timer wyświetla czas. Więc jest timer, który to liczy. I to wszystko jest w skrypcie gracza. To teraz przejdziemy do skryptu gracza. Przerabianego, nie pamiętam, kto to ten, ale ja chyba przerabiałem po prostu ten podstawowy skrypt, dodając kilka rzeczy. Mamy charakter, mamy, no, mam tą prędkość, yy, czy się ruszył, bo generalnie liczniki działają tak, że zaczynają liczyć dopiero, jak gracz się ruszy, a czy na ten czas zaczyna lecieć. Tu jest przechowywany aktualny czas. Nie wiem, po co ten timer. <laughs> Jakoś, jak, jakoś to robi. Kilka razy to poprawiałem, sam nie pamiętam, co to jest. Tu jest widać, że są opisy, a skoro są opisy, znaczy, że to generował mi po części ChatGPT, bo wiadomo mi, jestem leniwy jak dużo ludzi aktualnie i jak ChatGPT może coś zrobić za mnie, to niech robi za mnie. Eee, teraz tak, proces, czyli funkcja się wywołuje w kółko przez cały czas trwania gry od gra aż do jej zamknięcia. Velocity Vector dwa, czyli to jest reset prędkości, żeby, żeby gracz mi nie jeździł. Eee, jak się nie ruszył, to wtedy Jak się nie ruszył i wcisnę to coś, czyli się ruszę, że jeszcze się nie ruszyłem, to, to jak się ruszę, to wtedy dopiero startuję. To są wszystkie cztery możliwe ruchy wrzucone po orach, czyli jak się ruszę w prawo, jak się ruszę w lewo, jak się ruszę do góry, jak się ruszę w dół, albo jak się ruszę do góry, to w... a się jeszcze nie ruszyłem, bo czyli sprawdzam, czy się nie ruszyłem, to wtedy mamy start tego timera, no i ustawiamy to, że się ruszyłem już na true, czyli już drugi raz to się nie wywoła. W każdym przypadku, czyli gdy to już jest na true, <laughs> czyli po pierwszym użyciu, e, dodajemy, dodajemy czas. Jakoś jest jakoś to wyliczone, timery, inne rzeczy, nie wiem. Ten, tu jest, o, to jest na pewno wyświetlanie, bo widzę tekst. Jak widzę tekst i widzę przekonwertowane na stringa, znaczy, że to, to jest to, co się wyświetla. Nie wiem, co ja tam zrobiłem z tym czasem. Tutaj mamy wszystkie kierunki iścia, input i odpowiednie velocity, czyli w, no jak wcisnę w prawo, to, to mam ten. Ja sobie tam podpiąłem pod prawo, lewo, co zaraz wam pokażę, też podpiąłem sobie dodatkowo oprócz strzałek chyba wsada i mam i strzałki, i wsada. Wydaje, że obydwa powinny działać. To mamy oczywiście przenormalizowanie tego przez prędkość, bo tak. Teoretycznie, nie, teoretycznie chyba w najnowszym Godocie nie wiem, czy już nie trzeba, czy trzeba. Wiem, że ChatGPT zawsze wypluwa z tym, bo zawsze korzysta z tych starych i jeszcze w ogóle on czasami patrzy pod inne, inne języki kodowania niż to, czy kodujesz. Strasznie przerobane robienie jeszcze tym G P T. Ale robi za ciebie, więc jakoś się męczysz. No i tu jest move and size, żeby to w ogóle się poruszało. No, to teraz przejdziemy sobie do labiryntu. No i labirynt mamy ściana zero, podłoga jeden, meta dwa, czyli te cyferki potrzebne mi później do rozstawienia tego. Bo tu mamy ściana, meta i podłoga i oni mają, i one mają swoje I D, każdy z tych kafelków i tu, tu mam to zapisane. Tu mam rozmiar mapy początkowy. Tu mamy e, pozycję górnika. Górnik to jest, e, to jest mój chłop, co wykopuje te tunele, po których się przemieszczamy. I on tu jest zaprojekto-, zaprogramowany. Widać jego, jego działanie, nie jak ten. Tu jest głębokość, czyli tak naprawdę jak głęboko się schodzi, bo fabuła seria się schodzi coraz głębiej. Bo dochodzisz do mety, spadasz kratkę w dół i znowu, trochę w dół i górnik znowu ci kopie nowe przejścia w coraz, coraz głębszym tym. Wary znalezione to jest do czegoś i war końca to też jest do czegoś. To jest generalnie pod górnika. Te, te wszystkie trzy rzeczy są pod górnika. Czy głęboko, nie, głębokość chyba jest pod licznik, a reszta jest na pewno pod górnika. Pozycja to jest, to jest, że ustawia pozycję górnika na pozycję gracza, czyli go przesuwa tamten, żeby zawsze leciał od gracza. No i funkcja ustaw po pozycję to jest cel, tak naprawdę, czyli miejsce, do którego górnik ma kopać.
Tu mamy funkcję ready, czyli najpierw bierze, ustawia cel, gdzie to jest, to jest ta wylosowana, to jest meta. Czyli co ma ustawić, to usta- ustawia metę na odpowiedniej pozycji, po czym generuje mapę e, na takiej zasadzie, że odpala się funkcja generowania mapy, której jeszcze Wam nie pokazałem, bo zaraz do niej dojdziemy. Tu jest funkcja proces, mamy pozycję, czyli ustawia górnika na pozycję i później kopię, to jest kopanie. Jeżeli poda, czy górnik stanął na mecie, jeżeli tak, to głębokość. Nie, tu nie, to nie jest, to nie jest do kopania funkcja. Funkcja proces jest do przesuwania. I pozycja, znaczy jeżeli tak sprawdza, bierze gracza, bierze górnik, to jest pozycja w tym momencie, to jest pozycja gracza. O, zrozumiecie. To jest pozycja gracza i on sprawdza, czy pozycja gracza, to nie górnik, dziwnie nazwane, ciężko zrozumieć będzie, jest meta, czyli czy gracz stoi na mecie, sprawdza. Sprawdza, wie, gdzie jest gracz, czy gracz stoi na mecie, jeżeli tak, to dodaje głębokość, jeżeli głębokość jest yy, podzielna przez pięć, tak, bo to jest reszta z dzielenia, czyli reszta dzielona przez pięć jest równa zero, czyli co mi pięć map przeszliśmy, to wtedy rozmiar mapy się zwiększa na ten przebieg, no i później znowu głębokość się dodaje, więc nie muszę tego zerować, bo się ona dodaje, dodaje i mogę ją wtedy używać też jako licznika, który, który jest tutaj właśnie, tutaj właśnie wyświetla mi, aktualizuje się licznik od głębokości, no i tu jest znowu generuj mapę, bo to jest jeden raz na początku, pierwsza generowanie mapy, a tu są kolejne, jak już się przejdzie niżej. No i tu jest generuj mapę. Są znalezione i końce znowu podane, żeby, żeby było łatwiej do niej interpretować. Tu jest rozmiar mapy, który mi się ładnie printuje w konsoli. O, tu to widać. Się printuje po przecinku. Owalno ściany, wykopano tunele, i rozmiar mapy dwunastka. No, wyższa jest dziesiątka. Dziesiątka, tu się wszystko, tu są wszystko do debugów, to się generuje każdy punkt, no i wygenerowano ścianę, wygenerowano tunele, meta jest na pięć cztery, rozmiar mapy znowu dziesięć. Nie wiem dlaczego. A nie, dobra, przez pierwsze pięć będzie dziesiątka, później będzie jedenastka przez kolejne pięć i dwunastka przez kolejne pięć, no. Bo jest, to jest dzielenie na pięć. No, wyżej. No, tu jest e, rozmiar mapy w X i Y. Wszystko zawalone jest ścianami, czyli jest zasypywa zasypywane jest pustka, żeby górnik miał w czym kopać. Tutaj mam printowanie właśnie tych statystyk, co, wszystkiego. Wygenerowane ściany to jest ta informacja. E, później ustawiamy pozycję me mety. Losujemy gdzieś na terenie.
Później e, górnik się ustawiamy, no przesuwamy, żeby nasz górnik, słowo górnik, był całą pozycją gracza i później od pozycji gracza do pozycji mety kopiemy tunel. I, no i kopiemy ten tunel, ale później mamy tutaj dodatki, jak jeżeli tu rozmiar mapy jest większy niż piętnaście, to zaczyna kopać jeszcze od nogi od tego tunelu. I jak kopię od nogi, to, w, to zostają, mam zapisywane gdzie, na których punktach on pokończył, inne takie, no i tu gdzieś na końcu mam, w pewnym momencie jak to wszystko się przerobi, tu jest to tylko strasznie ma, straszna masa, bo tu mocno kombinowałem, ustawiam metę na którymś końcu, na końcu któregoś tunelu. Czyli nie tam, gdzie na początku wylosowało, tylko na końcu któregoś tunelu. No, dlatego, dlatego tutaj jest. No to jest sporo tego, tego liczenia. Muszę kiedyś zrobić nowy ten, muszę kiedyś, muszę trochę dojrzeć do tego generatora i go poprawiać. Więc może, że kiedyś jeszcze nagram, jak zrobić ten generator. Ja tutaj bardzo powoli przelecę, jakby ktoś chciał przekopiować, przepisać. To tu bardzo powoli przelecę cały ten skrypt. Chociaż sam wam powiem, że tu ten skrypt, jak widać, nie ma informacji dlaczego ja go pisałem. Ja go pisałem, ja go przeklejałem. To jest już, labirynt jest moim skryptem. A skrypt gracza jest skryptem generowanym w większości przez A I, bo ma informacje. Tak się to u mnie rozróżnia. No i tu jest dużo tych właśnie tych podfunkcji. No. O, takie szybkie nagranie i zaraz to wrzucimy.